Siemaneczko ludziska, z tej strony kapi14, a to odcinek z Team Fortressa. Jak teraz gramy? Kim to gramy? A nie wiem, oj, stopera nie włączyłem. Dobra, teraz gramy żołnierzem właśnie. Jak się pytacie, skąd mam tyle itemów, to podam wam serwer, na którym można je łatwo zdobyć. A mi się nie mieściło i musiałem usuwać. No właśnie. Trochę ich było. Zagramy sobie. A, dobra. Zagramy to. Ja się napiał. Dobra, to jedziemy z tym koksem. A może ja bym z Team Fortress jakąś serię zrobił? Co myślicie? Podobałoby wam się? Nie. Dobra, także się musiałem dołączyć. Dobra, gramy z... Nie. Sorry. Dobra. No, to jedziemy. Chciałem powiedzieć, że nie kojarzę tej mapy. Chyba już kojarzę coś. Boom! Boom, boom, boom. No nie, tym nie umiem, także spodziewacie się może krótszego odcinka. Ten. Dobra. Hop. Nie, nie umiem. O, osiągnięcie zdobyłem. Nie wiem, czy zobaczycie. Ale chyba tak. Ten. Gdzie są te skóry? Pip.
Nie umiem tym czymś grać. To od razu powiem, chyba już mówiłem, ale mniejsza z tym, będę powtarzał dalej. O, to działa. To zobaczymy, gdzie to prowadzi. Tu. Gdzie to jest? Pytanie. Oj, bum. O, mam asystę. Bum. Bum. Ja się może tak podleczę? Dobra, jedziemy. O, zabiłem! Bum. Leczymy się. Widzieliście to, jak on mnie wybił? Normalnie chamstwo w państwie. A właśnie, to był ten... Nie ma. Pójdę za nim. Może mnie do szczęśliwego miejsca doprowadzi. A tamtędy szłem, idę tędy. Pan? Dobra. Jakiś dziwny mi się wydaje. No dobra. Dobra, to ja się tutaj tak schowam, żeby mnie nie zabili. No wiedziałem. Oj, katar. Oj, aj, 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 włączyłem stoper. Dobra. A chcielibyście może jakieś dłuższe odcinki? Krótsze, dłuższe? Co wolicie? Ja tutaj teraz tak z buta, z buta wjeżdżam. Ty jak go utopiłem? Nowość, powtarzam, nowość. To u mnie jest nowość. Bum, bum, bum. Jaram się dzisiaj tutaj. Nie umiem śpiewać, ha, ha, ha. Ale suchar.
Telewizor. Nie. A mogę mu? A, nie mogę. Tu nie mogę. Dobra. Nie wiem po co, ale... Dobra. Nie wnikam. Mam dwa zabójstwa, rekord tą postacią chyba. Chyba rekord, nie wiem. A tutaj szliśmy, ale tego szukam. To jest szczęśliwe miejsce. Tak, tak, od tylca. O, nie wyszło. Dobra. Idziemy na łowy. Bum, bum, bum. No nie umiem. Za nic w świecie tym nie będę dobrze grał. Teraz mam piekącą strzelbę. Najlepszy strzał ever. Jednym pociskiem. Bum. Tylko głowy zostają. Bum. Jak jecham. Dobra. Jedziemy dalej. Właśnie, jak ta postać się nazywa? Żołnierz? To jest atak obrona. Serio? Gruby na obronie? Tak. Nie, tam potem sprawdzę.
Wielkie klepanie na wybiegu. Ty. Co ja gadam? Sam nie wiem. No i dead. Dobra. A właśnie, po co ja włączam stoper? Nie wiem. Dobra. O! Ja idę. Wypitalaj. Aha, mnie weźmie. Ciota. Takim koksem byłeś? No to już nie jesteś. No i leżeć mi tu. No idę. Dzisiaj taki troszkę może dłuższy zrobię odcinek, bo szybko mi to zleciało, także mam nadzieję, że wam to też tak zleci. Bo nie ma mnie. Znaczy jestem. Ho. Ciak. Bum. Gruby na piąch. O, ja chcę pierwowzór. No już mam opracowane to. Tylko nie wiem, czemu ja to tak mam dziwnie, ale... Chyba dziwnie, nie wiem. No nie ma. Nie mogę do... A, wolę swoją. Nie chciałem. Mają tu zbiornik? Mają. O, są ziomy. Jest.
No, myślę, że to by był koniec odcinka. Także na razie i cześć. No pa. Do zobaczenia.